Witajcie. Spod Sejmu Maciej Bajkowski, Obywatelski Ruch Demokratyczny O R D T V, Miasteczko Wolność nadaje. E, kolejny odcinek opowieści o historii opozycji ulicznej e, widzianej moimi oczami. Jest to mocno krzywe zwierciadło, e, natomiast warto chyba e, posłuchać, zastanowić się, żeby uniknąć błędów w przyszłości. Adam Ptank po ostatnim odcinku dosyć obszernym komentarzem e, sprowokował mnie do rozszerzenia tematu e, stosunku ulicznej opozycji pozakodowskiej do Kijowskiego e, i vice versa. E, jest to historia e, trudnej znajomości, bo e, Kijowski od początku pozbywał się z kodu e, osób, e, nad którymi nie potrafił zapanować, e, osób, które miały własne zdanie, własne pomysły na działalność, próbowały je realizować. E, I nawet po pozbyciu się z kodu takich osób, e, Kijowski i jego otoczenie e, mocno zwalczali konkurencję. To powoduje, że wspominamy tamte czasy raczej negatywnie. To nie jest tak, że ja się w tej chwili mszczę na Kijowskim. Jaka to jest zemsta, jeżeli ja jestem człowieczkiem, który ma bardzo znikomą oglądalność i liczoną naprawdę w dziesiątkach, może setkach ludzi. Natomiast Kijowski jest osobą powszechnie znaną celebrytą, w tej chwili troszeczkę zapomnianym, ale w tamtych czasach to było, były istot, istnienia zupełnie nieporównywalne. Dlatego Kijowski mógł zadeptać albo próbować zadeptać takiego człowieczka jak ja. W drugą stronę to niestety nie działało i nadal nie działa. Ja nie jestem w stanie e, zrobić jakiejkolwiek krzywdy Kijowskiemu, poza tym, że e, przypominam jego faktyczną rolę w udupieniu e, całej ulicy, bo e, ulica w tej chwili zdechła, moi drodzy. E, nie ma się co tutaj krygować. Na ulicy została nas garsteczka, zupełnie nieskuteczna, bez szans na jakiekolwiek zwycięstwo. Przykre to jest, ale niestety trzeba się pogodzić z faktami. Fakty są takie, a nie inne.
Adam się pyta, czy Kijowski na początku szesnastego roku miał taką moc, żeby dyktować warunki Polsatowi, T V N-owi, et cetera. Nie jestem w stanie tego udowodnić, ale Kijowski był tworem medialnym, wykreowanym przez Agorę przy współpracy Polsatu i T V N-u. I to była umowa wiązana. Kijowski miał obietnicę, że będzie tylko i wyłącznie on promowany jako lider opozycji ulicznej, czyli lider KOD-u. Natomiast wszelkie inne organizacje były pomijane i zamilczane. Nie jestem w stanie powiedzieć, czy to Kijowski wydawał polecenia, czy tylko prosił, żeby te, tego nie robić. To działo się automagicznie, że tak powiem. Fakty są takie, że dopóki nie zacząłem robić rzeczy spektakularnych, jak taczki przed K P R M-em, jak pomnik budowniczego pomników, czy chwilę później banery przed Kordegardą z cyklu Spieprzaj Dziadu, media o nas milczały. Wcześniej nieco Andrzej Miszk przebił się do Gazety Wyborczej głodówką i potem była cisza. Obywatele R P z lżeniem Dudy nie przebijali się. W mediach kamera przejechała z daleka po banerze, w prasie ukazywały się kilkusłowne notki pod tytułem Po drugiej stronie ulicy protestowali obywatele. Ale generalnie KOD w tamtym czasie brylował i no, nie można tego mu odmówić, bo wtedy zgromadził dużą ilość ludzi zapalonych, zbierał duże pieniądze i niestety nie przekładało się to na realne działania. Także przykro o tym mówić, ale KOD to był niewypał, to było coś, co nie spełniło pokładanych w nim nadziei.
Kolejna część komentarza Adama. Nie mam żadnego problemu z dyskusją z kimkolwiek. Na pewno nie mam problemu w dyskusji z Kijowskim. Problem w tym, że Kijowski mnie zbanował i nie utrzymujemy żadnych kontaktów. Nie mam problemu z tym, że jestem zbanowany, że nie muszę czytać jego wypowiedzi. Podobnie jak cieszę się, że zbanował mnie Paweł Kasprzak. Ale to oznacza, że nie mamy kanałów komunikacyjnych na tej opozycji ulicznej, tych resztkach, które pozostały. Z miłą chęcią podejmę polemikę z jednym czy drugim. Warunek jest taki, że to oni muszą chcieć. Mnie jest tak łatwo znaleźć w Warszawie jak Pałac Kultury. Internet jest otwarty dla wszystkich pod warunkiem, że chcą się komunikować. Tak jak jeszcze raz powtórzę, ja nie mam żadnego problemu z komunikacją z kimkolwiek i z chęcią porozmawiam, czy to z Kijowskim, czy to z Pawłem Kasprzakiem, czy z Martą Lempart. Tylko dalej wydaje mi się, że ja jestem za mały ludzik, żeby takie poważne persony chciały ze mną rozmawiać. Zwłaszcza, że one lubią tylko rozmówców, którzy im kadzą. A ja kadzić nie umiem, nie lubię i nie chcę. Wszystkie trzy persony wymienione przeze mnie ponoszą odpowiedzialność za klęskę ulicy. To jest smutne, ale tak to wygląda. Kasprzak miał w siedemnastym szansę przejąć pałeczkę po Kodzie, przejąć rząd dusz. Ma charyzmę, jest wygadany. Natomiast no, nie stanął na wysokości zadania. Nawet wsparty przez Frasyniuka, który też zawiódł, bo jego udział ograniczył się do pozwolenia wyniesienia się z którejś z kolejnych kontrmiesięcznic i przedstawienia się nie swoim nazwiskiem. Gdy obywatele R P zapowiedzieli, że zablokują Kaczyńskiemu ten jego przemarsz, zjechało się z całej Polski ładnych kilka tysięcy ludzi. Była wtedy szansa. To Kasprzak z Frasyniukiem grzecznie podziękowali ludziom za przybycie, oświadczyli, że dzisiaj to nie, nie warto, nie ma czasu i poszli do Sofitelu na e, posiłek. Tak.
I na tym się skończył udział Frasyniuka w tak zwanej opozycji ulicznej. A przepraszam, nie. Jeszcze raz wystąpił w czasie, kiedy odbywała się blokada Sejmu. Akcja Demokracja przyprowadziła pod Sejm ze dwadzieścia tysięcy ludzi. Była scena kodowska. My mieliśmy swoją własną bazę przy biurze przepustek. Pod Veturilo stanęła scena, na której KOD obradował. I wtedy były dwa ośrodki, że tak powiem, władzy ulicznej tam, czyli luźna konfederacja małych grupek i równie luźna grupa kodowska, mniej liczna, natomiast wspierana przez celebrytów, wspierana przez Agorę. No i tak tam było, że grupa kodowska próbowała nas zdominować w sposób no, brutalny, paskudny. Straż Obywatelska została wygnana wulgarnymi słowami, od, oddzielona od udziału. Już wtedy Kijowski nie miał nic do powiedzenia w kodzie, ale dalej istniał. I, ale to nie znaczyło, że KOD zmienił jakoś znacząco swoje metody działania. I w próbie sięgnięcia po rząd dusz Jarosław Kurski na, narzucił narrację, w której protest miał się przenieść pod Sąd Najwyższy, w nadziei oczywiście, że my zostaniemy pod Sejmem, a tam się skierują media. I to zadanie powierzył Frasyniukowi, który ze sceny powiedział, że tu pod Sejmem już nie ma nic do roboty, zapraszamy pod Sąd Najwyższy, tam będziemy protestować. W tym czasie młodzież anarchistyczna i nie tylko blokowała wyjścia do Sejmu. I jedno słowo Frasyniuka spowodowałoby wtedy, że większość tego tłumu zostałaby wspierać młodych. Powtórzyłaby się sytuacja z grudnia dwa tysiące szesnastego, kiedy Kaczyński nie mógł opuścić Sejmu do trzeciej rano. Natomiast nie stało się tak, bo Frasyniuk odesłał ludzi pod Sąd Najwyższy. Notabene pod ten Sąd Najwyższy doszło, doszło z tego tłumu kilkanaście osób. I protest pod Sądem Najwyższym się nie odbył w związku z tym. Natomiast pod Sejmem jeszcze Z tydzień czy półtora mieliśmy dużo do roboty, bo wtedy ustawa, którą oprotestowywaliśmy, trafiła do Senatu. Pod Senatem był bardzo duży tłum ludzi, którzy tam skandowali przez całą noc prawie. I tak zmarnowaliśmy kolejną szansę na jakąkolwiek wygraną opozycji ulicznej. Ostatnio wtedy szansę tak zwanych demokratów, którzy mieli znaczącą siłę na ulicy. Kolejne tego typu duże manifestacje odbywały się najpierw pod sztandarami strajku kobiet, które nie wyszły walczyć o demokrację, tylko walczyć o swoje prawa. No to niby to jedno w drugim się zawiera, ale nie do końca to jest to samo. I ostatnie duże manifestacje były zupełnie bezpłciowe, że tak powiem. W pandemii w dwudziestym roku młodzi ludzie późną jesienią wyszli na ulicę, krzycząc jebać PiS, i poza tym nic nie mieli zaplanowanego, nie byli w żaden sposób zorganizowani i nic z tego nie mogło wyjść. Na dokładkę wtedy jeszcze Marta Lempart dołożyła swoją cegiełkę, próbując przejąć tę inicjatywę, ale nie mając pomysłu na to, żeby zagospodarować tych młodych ludzi. I niestety z fiaskiem zakończyła się ta inicjatywa młodych. Marta w czwartek, pierwszy dzień tego masowego protestu, kiedy pod Sejmem było ładnych kilkanaście tysięcy, może kilkadziesiąt tysięcy ludzi, z Agnieszką Cyrederecką przyszła do mnie, żeby dał, żebym dał im mikrofon od mojego nagłośnienia. Myślałem, że to się odbędzie jakaś manifestacja, będą zachęcać do walki. Tymczasem usłyszałem, że one są już zmęczone, że to jest dziewiąta wieczór, że umówiły się z policją, że zakończą na dzisiaj ten, ten protest, bo policjanci są zmęczeni, zmarznięci, no i zapraszają jutro.
No i następny dzień już przyszły ze swoim nagłośnieniem, ale niestety również o godzinie dziewiątej wieczór zamknęły protest w trosce o policjantów i o swoje dobro. I Marta wtedy zaprosiła na poniedziałek ludzi z ogłoszeniem, że będziemy szturmować Sejm. Co oczywiście było z góry wiadome, że się nie odbędzie. Ludzie przyszli w ilości hurtowej dwieście sztuk, zmieścili się na wjeździe do parkingu sejmowego. Policjantów było o kilkuset więcej. No i tak się skończyła historia szturmu Marty Lempart na Sejm. I historia protestu młodzieży w roku dwa tysiące dwudziestym. Więc odnośnie naszych przywódców ulicznych mam zdanie mocno pejoratywne i nic tego nie zmieni. Oni wszyscy dalej działają, ale to są już działania stricte mikro. Nie ma kogoś, kto zgromadziłby na ulicy chociażby tysiąc osób. Owszem, prawdopodobnie wcześniej czy później ta ulica ożyje, będzie na niej sporo ludzi, ale będą to ludzie głodni, wkurwieni, e, którzy nie będą walczyć o demokrację, prawo czy inne, tylko po prostu o michę. Bo rządy PiSu wprowadzają nas w coraz głębszy kryzys. Ludzie, którym PiS obiecał pomóc, w tej chwili się pauperyzują. PiS niszczy gospodarkę, niszczy drobną przedsiębiorczość i skutki tego odczujemy. Już odczuwamy bardzo z powodu inflacji, a lada moment przejdzie to w hiperinflację, bo rząd pisowski nie robi nic, żeby tą inflację stłumić. Na świecie inflacja spada, u nas rośnie. Ostatnie notowania to jest bodajże ponad siedemnaście procent inflacji. To jest tak, że jedna piąta wypłaty idzie do kieszeni rządu, bo inflacja to jest ukryty podatek rządowy. Rząd ma w ten sposób pieniądze na swoje niecne działania, bo wzrastają wszystkie podatki.
To, że ludzie o tyle mniej mogą kupić, nie wynika jednak z tego, że ci ludzie, wydając pieniądze, w istocie oddają je państwu. Oczywiście V A T, akcyza i tak dalej, plus podatek inflacyjny. A my nadal zajmujemy się kopaniem kolegów po kostkach. Jeżeli uznacie, że ja też się tym zajmuję, to jesteście w błędzie, bo ja wszystkich namawiam do tego, żeby przestali się kopać. Jeżeli mówię o tym, że ktoś kiedyś kogoś kopał, to nie dlatego, że ja chcę temu człowiekowi czy kobiecie dokopać. Chciałbym, żebyśmy otrzeźwieli, żebyśmy nauczyli się współpracować i prawidłowo ustawiać hierarchię celów, bo cele jednostkowe, cele grup są sprzeczne, to jest normalne w demokracji. Natomiast priorytetem jest sama demokracja, utrzymanie jej i zachowanie wartości, które są ponad interesami grupowymi. I tutaj jedyną grupą, która potrafi to robić w tej chwili, jest Zjednoczona Prawica, tak zwany Z I E P. Oni o swoje potrafią walczyć, trzymają się w kupie, mimo że się nienawidzą jak psy, to występują jako jednolita masa w sprawach dla nich ważnych, czyli w dostępie do michy, bo oni nie mają żadnej ideologii. Ich interesuje tylko i wyłącznie micha i napełnienie jej z naszych kieszeni, bo oni na to nie zarabiają. Oni na nas żerują tylko dlatego, że potrafią się połączyć, wykorzystać mechanizmy demokracji dla swoich niecnych celów. A my e, tą demokrację mamy na ustach, natomiast nie potrafimy e, w nią e, realnie, bo ważniejsza jest skóra na niedźwiedziu, który biega po lesie, jeszcze jest gotów nas rozszarpać. E, chcemy osiągnąć jak największy kawałek z tego e, łupu, e, zanim jeszcze łup stał się łupem. I ten łup nie zostanie łupem naszym, dopóki się nie połączymy. A połączyć się możemy tylko w jednym celu, żeby odsunąć PiS od władzy. I bzdury, które opowiadają poszczególni kandydaci na liderów czy przywódcy partyjni o tym, że potrzebny jest wybór, że wiele możliwości to jest coś lepszego od jednej. Owszem, teoria mówi tak, natomiast praktyka mówi co innego. O podział łupu będziemy mogli się napierdalać dopiero jak w wyborach odsuniemy od władzy tę bandę złodziei. I dopóki tego nie osiągniemy, moje opowieści o działalności opozycji ulicznej będą tylko pesymistycznymi bajkami starszego dziadka. A chciałbym zobaczyć tutaj pod Sejmem albo w dowolnym innym miejscu ten milion protestujących Polaków, którzy zajmą się protestowaniem, zajmą się napierdalaniem w PiS, a nie kopaniem się wzajemnie po kostkach. Bo nie ma nic gorszego, nic przykrzejszego jak obserwacja manifestacji, która ewidentnie dzieli się na ileś tam podgrupek, które bardziej zajęte są napierdzielaniem się między sobą niż wykonaniem tego, po co się teoretycznie w danym miejscu zgromadziły. Mało dzisiaj było historii, raczej była, był to komentarz do poprzednich odcinków i do pytań, które padły. Natomiast no, trzeba było to zrobić i powiedzieć wam, na czym polega błąd całej ulicy. Mój też, bo za mało się starałem. Przez dwa lata, szesnasty, siedemnasty, no do połowy osiemnastego próbowałem łączyć te ruchy, które szły w różnych kierunkach. No ale to skończyło się przykro, bo praktycznie przegrałem. I być może tak być musiało. Te ruchy odśrodkowe są silniejsze niż jakiekolwiek starania jednostek. Ale efektem jest to, co mamy, czyli władza bandy złodziei, którzy nie mają żadnych obiekcji, kradną, oszukują w żywe oczy i dalej mają trzydzieści procent poparcia. A my się zajmujemy e, szczuciem wzajemnie na siebie, zamiast e, zjednoczyć się i pogonić tą bandę. E, czego sobie i wam życzę. E, Następny odcinek już będzie poświęcony konkretom. Na razie żegnam się z Wami spod Sejmu, z Miasteczka Wolność. Mówił Maciej Bajkowski, Obywatelski Ruch Demokratyczny, O R D T V. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania kanału na YouTubie, do lajkowania. Jeżeli e, chcecie wesprzeć naszą działalność, to dostępne są zarówno zrzutka, jak i konto Stowarzyszenia Miasteczko Wolność. Będziemy wdzięczni za każdy grosik, który pozwoli nam utrzymać tą placówkę przynajmniej do wyborów. Mam nadzieję, że po wyborach nie będzie już potrzebna. Do zobaczenia się z Państwem. <clears throat>